Wszelaki chód po scenie powinien być naturalny. A lubo tancmistrzów do kształcenia nóg i zgrabnego onych posuwania używać należy, żadnych wszelako baletowych kroków, żadnych zginań nóg w kolanach, podnoszenia pięty.
B. Brawo.
Teatr Cricot proponuje formę gry aktorskiej zupełnie nową. Jak można przedstawić piekło?
Przedstawienie piekła polega na zrobieniu zapadni pośrodku sceny, która musi być dość duża. Kiedy przyjdzie czas, otwiera się tę zapadnię.
Proszę troszkę więcej światła. Teatr, jakkolwiek by rozbudował swoje zaplecze techniczne, i tak w tym zakresie pozostanie uboższy od filmu i telewizji.
Kto dzisiaj oklask, jutro świst słyszy. Kto kona w smutku, nędzy i ciszy. Kto się o jutro swoje wciąż trwoży. Aktorzy.
Pokazują w sztuce, którą grają, ludzkie przywary i ludzką niewolę, i niedołęstwo myśli, i ułomność.
Umowy, na mocy której jedni
Teatr niech będzie dla nas przestrzenią zaufania, wolnego myślenia.
słuchają i oglądają.